Mamy listopad, więc robimy podsumowanie października. Zaczniemy sobie od kilku newsów. Nvidia ma już cenę $500 za sztukę. Pamiętam, jak w tym roku sprzedawaliśmy w portfelu za około 330, także tym, którzy kupili w grudniu w zeszłym roku za niecałe $200, gratuluję, 2,5 raza pomnożyli swój majątek, swój kapitał inwestycyjny. No ja sprzedałem, moim zdaniem to już za bardzo urosło, ale są firmy, które mimo wszystko dalej są w portfelu i nie będą sprzedawane w finansowej podróży. Kolejny news ze świata, no to Sam Altman, pan od czata GPT, sztucznej inteligencji, właśnie został wyrzucony z własnej firmy i ojejku, został zatrudniony przez Microsoft. No niesamowite, rośnie cena akcji Microsoftu, przez to prawdopodobnie w tym miesiącu będzie dokupiona mała paczuszka właśnie tej firmy. Zbliża się Black Friday już niedługo, w tym tygodniu, piąteczek będzie Black Friday, no i oczywiście Amazon tutaj będzie moim zdaniem górował właśnie w sprzedaży. Będą różne oferty, tak naprawdę to chyba oni zarobią najwięcej ze wszystkich sklepów online, ale kto wie, może ktoś też się jakimiś fajnymi ofertami tutaj nas zainteresuje, no i będzie można. Oczywiście to jest anglojęzyczny Amazon, też nasz polski Amazon coś będzie miał jakieś oferty. Sam Amazon też zmniejsza rozmiar swoich opakowań po to, żeby jak najwięcej dostarczać w jednym załadunku, żeby więcej paczek można było dowozić za jednym zamachem. Procter & Gamble, czyli ci wspaniali ludzie od Head and Shoulders, co łupieżu przez nich nie macie, wykorzystują sztuczną inteligencję po to, żeby automatyzować kilka ze swoich procesów. Przez co zwalniają wiele ludzi, a firma i tak rośnie w górę. Mimo wszystko przejdziemy sobie do portfela. Jak widzicie, spora różnica względem zeszłego miesiąca. Kwestia tego, że trochę tutaj czekałem z tym odcinkiem specjalnie, żeby pokazać Wam coś, może co już widzicie tutaj na ekranie. Ale to oczywiście o tym za chwilę. Jesteśmy już tylko 14% na minusie od spadków ostatnich na łącznej wartości portfela, co mnie bardzo cieszy, bo w tym roku zaczynaliśmy na minus 32% chyba, a sam portfel ogólnie, jakby liczyć tylko zyski w tym roku, mamy 25% prawie na plusie, więc bardzo, bardzo fajny wynik. Zdecydowanie przeganiamy średnią inflację, co jest celem właśnie w tym portfelu. Tak wyglądają w tym momencie zyski. Pamiętacie, rozmawialiśmy o Amazonie przed chwilą. Był news o Microsoftie, o Apple'u chyba nie muszę mówić, bo tutaj będę się rozgadywać ciągle. Oczywiście, no jeśli te trzy firmy tak fajnie rosną, tam Nvidia też była wspomniana, no to indeks S&P 500 też rośnie. O Texas Roadhouse trochę ucichło, ale jak widzicie, odbili się od tego dna i nie wiem, czy wspominałem w poprzednim odcinku, czy ewentualnie ktoś z Was miał taką informację. Wszystkie firmy, które sprzedawały jakieś słodzone napoje, słodycze, fast foody, były, że tak powiem, w pewnym momencie na takim dołku ze względu na to, że pewna firma farmaceutyczna wymyśliła sobie lek, który zapobiegnie tyciu, zapobiegnie cukrzycy. Wszyscy myśleli, że to jest niesamowicie jak dobry news. Skończyło się to tyle, że inwestorzy odreagowali, a później akcje i tak poszły w górę. Procter Gamble oczywiście też na plus. Mastercard nowość w tym portfelu również na plus. Tutaj się zaczęły pojawiać kryptowaluty na zielono. O arbitrum chyba też wspominałem, ale to jest stricte odcinek na temat akcji. Oczywiście Main Street Capital, Bitcoin jest w tym konkretnym portfelu na zero, w innym portfelu jest na zielono chyba jakieś 20%, więc też bardzo fajnie. QYLD, tak naprawdę tutaj nie patrzymy za bardzo na zwrot, bo on jest praktycznie na zero, a na dywidendy, które oni nam wypłacają, chociaż z tym już też, jak wspominałem, będziemy coś robić w portfelu, może jakoś przerzucimy te środki, bo tutaj mamy chyba z 250 dolarów na coś innego. SCHD na lekkim minusie, Realty Income być może też będzie skupowane niedługo, Altria na minusie, ale mamy dywidendy, to jest długoterminowe zagranie, także nie boimy się. No i są te kryptowaluty, tutaj tak jak mówię, o tym za dużo się nie będę rozpowiadać. Wszystko oczywiście urosło też dzięki tym kryptowalutom. Patrzymy sobie teraz na to, co w tym miesiącu dostaniemy. No i mamy tak, dywidendy od Mastercarda, Main Street Capital, Realty Income, Procter, Apple, QYLD. Wszystko w tym miesiącu będzie jakieś 5,5 dolara. Oczywiście odejmujemy od tego podatek, liczymy no już te 15%, tak, za które ściągają nam z automatu na giełdzie.
Czyli no 5 dolarów będzie w tym miesiącu wypłacone. Mało, nie mało, nieważne. Lecimy dalej. Tak wygląda cała wartość portfela stricte akcyjnego. Jesteśmy na bardzo lekkim minusie 40 dolarów. To jest tak naprawdę różnica, może być taka różnica na giełdzie przy wyliczeniu. A jak tutaj widzicie, wszystkie indeksy są praktycznie na zielono. Wylicza nam kalkulator, że 170 dolarów teoretycznie w tym roku byśmy otrzymali, jakbyśmy mieli taką wartość na początku. Wiadomo, ona jest trochę zakłamana, ale lecimy na 1000 złotych. Może w tym roku się uda, chociaż przy obecnym kursie dolara nie będzie to za bardzo możliwe. No i jaka nowość się pokazała w tym portfelu, jeśli widzicie, no to PPK. Wspominałem, że będzie zakładane, zostało założone. No i mamy kilka wpłat już od pracodawcy otrzymałem. Sam portfel też jest jakieś prawie 5% na plusie od września chyba, więc bardzo fajnie. W tym momencie to jest subfundusz 2055, więc w takim zostałem woreczku wpakowany. Tak jak widzicie, wpłat jest łączną wartość 928 zł 34 grosze. Nie otrzymałem jeszcze wpłaty powitalnej i nie otrzymałem jeszcze wpłaty rocznej. To też będzie, ale prawdopodobnie dopiero z początkiem przyszłego roku jakby za obecny rok otrzymam, więc koniec końców w tym roku pewnie zmieszczę się na jakieś 1200 zł wartości portfela PPK, co też bardzo mnie cieszy, bo nie zamierzam tego PPK przynajmniej na razie tykać. Jeśli będzie jakaś sytuacja awaryjna, tak jak było to kiedyś z OFE, no to będziemy wyciągać, wiadomo, pieniążki. Na razie to są darmowe pieniądze od pracodawcy, przynajmniej w części, więc bardzo to cieszy. No i co jeszcze? Oczywiście standardowo, jak wyglądają dywidendy otrzymane, te zliczone przeze mnie. Bardzo możliwe, że coś ominąłem, bo już mi się kuło w oczy, że jednej wpłaty chyba nie mamy takiej większej, więc to i tak pod koniec roku, a raczej z początkiem roku, z podsumowaniem całego roku będzie wszystko dokładnie przeze mnie zliczane. Jak widzicie, na ten moment 88 dolarów. Przypominam, w zeszłym roku z dywidend mieliśmy całe 9 dolarów, więc widzicie, jak fajnie to coraz bardziej rośnie. Mam nadzieję, że Jeśli wyjdzie nam te 100, powiedzmy 50 dolarów faktycznie, czy te 120 nawet dolarów w tym roku, to zrobimy no z 300 dolarów w przyszłym roku już tych faktycznie otrzymanych i tak będziemy sobie to wszystko fajnie pomnażać. No i październik oczywiście, tutaj 15 dolarów w jednej płatności, większość to jest Altria, tam jeszcze chyba wpadło tak 13, nie wiem, czy to nie był Procter and Gamble przypadkiem, 2,25 no to jest QYLD, czyli ten ETF na opcjach, które tutaj mamy od prawie początku samego portfela. To trzymamy, bo nie wiem za bardzo, co z tym zrobić, ale fajnie płacą mimo wszystko regularnie, więc no też jest to spoko opcja moim zdaniem. Czy jakieś jeszcze tutaj ruchy były w portfelu? Nie za bardzo, jak widzicie, no sama wartość urosła, ale nad tym się tutaj nie skupiamy. Przede wszystkim teraz moim celem jest odrobienie tych strat, które tutaj w 2021 roku te kryptowaluty nam wywołały w portfelu, ale same kryptowaluty też bardzo drobno uśredniam. Gramy pod taką narrację, że no prawdopodobnie będzie ta hossa, będziemy żniwa mieć w 2024 bądź w 2025 roku. Tutaj część kryptowalut już sobie fajnie urosła. Może zrobię oddzielną serię o kryptowalutach. Nie wiem, nie jestem aż takim znawcą tutaj. Mam kilku znajomych, którzy troszkę sobie lepiej w tym temacie radzą. Ja bardziej giełda, akcje amerykańskie, tutaj się na tym skupiam. Także to by było wszystko w tym odcinku. Bardzo wszystkim dziękuję za oglądanie. Chyba krótki materiał wyjdzie, ale to się wszyscy przekonamy. Miłego prawie Black Friday i listopada reszty i do zobaczenia w innych odcinkach, w innych podsumowaniach. Miłego dzionka, koledzy i koleżanki inwestorzy, i trzymajcie się.
Już!